Trudno o rodzinę w Polsce, która by nie miała wśród, wśród swoich członków przynajmniej jednej osoby, której ten problem wielochorobowości dotyczy. No jakieś trzy lata temu pojawiła się w podstawowej opiece zdrowotnej opieka koordynowana, która stara się wyjść naprzeciw tym problemom właśnie pacjentów, pacjentom, którzy mają więcej niż jedną chorobę.
Otyłość ma aż dwieście różnych powikłań. Dbajmy o to, żebyśmy też nie przybierali na wadze, bo niestety otyłość tak. bardzo tak jakby napędza wszystkie inne choroby w związku z tymi powikłaniami, które generuje.
Ewa Kurzyńska, Długo i szczęśliwie. Witam dziś o niebezpiecznych związkach, ale nie tych międzyludzkich, ale związkach między różnymi chorobami, które mogą nam dokuczać i prowadzić do poważnych problemów ze zdrowiem. Mówiąc krótko, dziś o wielochorobowości. I w tym temacie ekspertkami są pani profesor Karolina Kędzierska-Kapuza, nefrolożka, diabetolożka. Witam serdecznie pani profesor.
Dzień dobry, pani Ewo.
Ze mną także Magdalena Kołodziej, prezes Fundacji My Pacjenci. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Pani prezes, to pierwsze pytanie do pani. Tak na gorąco przypominam sobie, nadciśnienie tętnicze jedenaście milionów Polaków. Zaburzenia lipidowe, czyli problemy z cholesterolem dwadzieścia milionów. Przewlekła choroba nerek trzy i pół miliona, cukrzyca pewnie drugie tyle. Każdy z tych zbiorów to jest ogromny zbiór sam w sobie, ale u wielu pacjentów te zbiory się na siebie nakładają. Czy my wiemy, ilu Polaków zmaga się z wielochorobowością?
Wielochorobowość jest jednym z większych wyzwań naszych czasów. Te liczby są porażające i jeśli spojrzymy na statystyki i w Polsce, i na świecie, to są to milionowe liczby. I w populacjach wiekowych to im ktoś starszy, tym więcej, większe prawdopodobieństwo, że ma więcej niż jedną chorobę. To znamy tą sytuację z danych dokładnie, że jak już mamy jedną chorobę, to bardzo jest prawdopodobne, że z wiekiem przybędzie nam kolejna. I jest to ogromne wyzwanie dla systemu opieki zdrowotnej, by właściwie pacjentami się zająć, a wyzwanie na tyle poważne, że właściwie trudno o rodzinę w Polsce, która by nie miała wśród, wśród swoich członków przynajmniej jednej osoby, której ten problem wielochorobowości dotyczy. Także jest to problem, który dotyczy nas wszystkich.
Pani profesor, od niedawna mówi się o zespole sercowo-nerkowo-metabolicznym. Czy to jest jedna z twarzy wielochorobowości?
Dokładnie tak. I właśnie specjalnie wyróżniono ten zespół, żeby to podkreślić, że jak bardzo te choroby wiążą się ze sobą.
E, tak naprawdę jest to rozwinięcie zespołu metabolicznego, o którym kiedyś rozmawialiśmy. Jest to wszystko związane najczęściej z nadwagą i otyłością i jej konsekwencjami, bo musimy wiedzieć, że otyłość ma aż dwieście różnych powikłań. Jeżeli mamy nadwagę lub otyłość, to ta tkanka tłuszczowa, która jest u nas w nadmiarze, produkuje cząstki zwane cytokinami. Te cytokiny mają własności regulujące wiele procesów, zaburzających wiele procesów, przyspieszających na przykład miażdżycę.
Nawet się mówi cytokiny prozapalne.
Dokładnie tak. I one powodują w związku z tym przewlekłym stanem zapalnym o niskim natężeniu nasilenie miażdżycy. I co dalej się dzieje? Dochodzi do uszkodzenia naczyń krwionośnych, zarówno tych drobnych, jak i tych dużych. Mamy uszkodzenie nerek, mamy uszkodzenie naczyń wieńcowych, pojawia się nadciśnienie, pojawia się przewlekła choroba nerek, a na bazie otyłości bardzo często rozwija się stan przedcukrzycowy i cukrzyca. I tu już mamy tak jakby początek genezy zespołu sercowo-nerkowo-metabolicznego.
Mhm.
Jeżeli o to nie zadbamy, jeżeli nie zaczniemy leczyć odpowiednio wcześniej, chociażby właśnie świeżo wykrytej cukrzycy, to te zmiany będą postępowały. Dojdzie najpierw do utajonego uszkodzenia serca i naczyń krwionośnych serca, a później już do jawnej niewydolności serca i do choroby wieńcowej, na przykład w postaci zawału albo w postaci udaru.
Jak się diagnozuje zespół sercowo-nerkowo-metaboliczny? Ja myślę, że takim pierwszym przesiewem jest po prostu waga, na której stajemy co rano. Jeżeli no, ważymy dużo za dużo, to pewnie jesteśmy w grupie ryzyka, ale czy jeszcze jakieś inne czynniki predysponują do takich problemów ze zdrowiem?
Oczywiście. Następne badanie, które powinniśmy wykonać, to jest badanie glukozy we krwi. Bo to jest tak jakby podstawowe badanie, które wskazuje nam, czy mamy prawidłowy cukier we krwi poniżej stu miligramów na decylitr, czy mamy stan przedcukrzycowy, czy też już mamy cukrzycę. Jeżeli są wątpliwości, lekarz pokieruje nas do, na doustny test obciążenia glukozą, który jest w stanie wykryć, w której grupie jesteśmy. Jednocześnie przy podejrzeniu stanu przedcukrzycowego, przy podwyższonej glikemii na czczo, powinno równolegle iść diagnostyka w kierunku, czy nie ma uszkodzenia nerek, czyli powinna być zbadana z krwi na przykład kreatynina, zrobione badanie ogólne moczu albo jeszcze lepiej albuminuria i powinno być zmierzone ciśnienie. Jeżeli to ciśnienie jest pod, podwyższone, powinniśmy wykonywać dalszą diagnostykę. Na przykład E K G. Na przykład ten pacjent posiadający już zaburzenia w tym zakresie powinien być skierowany do kardiologa, do innych specjalistów, którzy już w, w zakresie swojej specjalizacji będą podejmować tą diagnostykę dalej.
Pani prezes, słucham tu pani profesor.
Sporo tych problemów na barkach jednego człowieka, bo i nerki szwankują, i układ sercowo-naczyniowy, no i te problemy z wagą. Czy jest jakiś jeden lekarz, jakiś jeden specjalista, która, który spina te wszystkie problemy, który może takim pacjentem się zaopiekować? Czy będzie on skazany na taką odyseję od poradni do poradni w systemie ochrony zdrowia?
No właśnie to mamy <clears throat> w systemie opieki zdrowotnej mamy ten od lat ten problem, że podzieliły się specjalizacje i chodzimy między różnymi lekarzami, niejednokrotnie próbując samodzielnie zarządzać tym, tym swoim zdrowiem z lepszym lub gorszym skutkiem. No jakieś trzy lata temu pojawiła się w podstawowej opiece zdrowotnej opieka koordynowana, która stara się wyjść naprzeciw tym problemom właśnie pacjentów, pacjentom, którzy mają więcej niż jedną chorobę, bo opieka koordynowana w podstawowej opiece zdrowotnej pozwala takiemu, pozwala lekarzowi na szerszy pakiet badań i zaopiekowanie się, właśnie zbadanie tych parametrów, o których wspominała pani profesor. Szczególnie tutaj widzimy zwiększoną wrażliwość wo- wobec osób, które już cierpią na, na przykład na cukrzycę albo mają nadciśnienie, że lekarz podstawowej opieki zdrowotnej bada również te dodatkowe parametry, sprawdzając, czy na pewno pacjent nie ma też innych przypadłości. No na pewno jest to ogromne ułatwienie dla pacjentów. Opieka koordynowana też daje możliwość korzystania ze wsparcia koordynatora, który pomoże um, umawiać wizyty, przypomina o tych wizytach. Mamy możliwość skorzystania z porad edukacyjnych, z porad dietetycznych, tak? Więc to jest ogromne wsparcie. Raz, że mamy opiekę bliżej domu, szerszą diagnostykę w podstawowej opiece zdrowotnej, właśnie szerszy pakiet, spojrzenie takie bardziej holistyczne, no to jeszcze to wsparcie koordynatora, który jednak pomaga tą, tym zdrowiem naszym zarządzać.
Jeszcze z tego, co pamiętam, bo my się spotykamy nie pierwszy raz rozmawiając o opiece koordynowanej, to jeszcze w zależności od ścieżki, którą pacjent jest objęty, jest też wsparcie dietetyka, psychologa, czyli taka bardzo już kompleksowa opieka, prawda?
Tak, i to nie to, że jesteśmy w podstawowej opiece zdrowotnej, to nie mamy możliwości skonsultować się ze specjalistą z danego obszaru, bo jak najbardziej takie konsultacje też, też są możliwe i są wykonywane. Bardzo często są wykonywane przez lekarza podstawowej opieki zdrowotnej, który ma jednak wiedzę wystarczającą do tego, żeby te choroby prowadzić. Jeśli się okazuje, że pacjent wymaga poważniejszej konsultacji, bo jego stan zdrowia jest na tyle poważny, że jednak no, trzeba go skierować na bardziej pogłębioną diagnostykę, to te wszystkie badania, te konsultacje są wykonywane bardzo szybko, jeśli porównamy taką tradycyjną ścieżkę skierowania do specjalisty, czekania w kolejce na wizytę, na badania, to tutaj mamy naprawdę tą ścieżkę bardzo przyspieszoną.
Mhm. Taka autostrada, można powiedzieć, droga szybkiego ruchu, o może tak.
Tak.
Myślę sobie też, że słuchając pani i też wiedząc, jak działa opieka koordynowana, tak sobie myślę trochę z przymrużeniem oka, że to określenie podstawowa opieka zdrowotna w odniesieniu do medycyny rodzinnej trochę traci już na znaczeniu, bo ten lekarz rodzinny coraz więcej może. Panią profesor jeszcze dopytam, skoro mamy takiego pacjenta z wielochorobowością, czy mamy też jakieś leki uniwersalne, które pozwalają zaadresować więcej niż jeden problem zdrowotny?
No właśnie mamy i to jest wspaniałe obserwować rozwój medycyny. Ja pracuję już ponad dwadzieścia lat i taki rozwój właśnie, jeżeli chodzi o farmakoterapię przewlekłej choroby nerek, cukrzycy, choroby serca, jaki się dokonał w ciągu ostatnich dziesięciu lat, to nigdy nie mieliśmy. Mamy tak naprawdę leki, które nie tylko rozwiązują jeden problem, na przykład ktoś ma cukrzycę i ma podwyższony cukier we krwi, to jeszcze potrafią jednocześnie zadbać o nerki, powodując, że będą bardziej optymalnie pracowały, nie będą traciły, nie, nie będą traciły białka z moczem, to jeszcze zadbać o serce, które może już być niewydolne w, w przebiegu wielochorobowości w, z powodu tego zespołu sercowo-nerkowo-metabolicznego. Także rzeczywiście postęp jest ogromny. Życzyłabym sobie, żeby wszyscy pacjenci, którzy wymagają takiej terapii, te leki dostawały. Dostawały. Niestety to nie jest takie proste, jak to zwykle w Polsce. Te leki są refundowane. Pacjenci muszą spełniać kryteria refundacji, żeby je otrzymać albo bezpłatnie, jeżeli są seniorami, albo ze zniżką trzydzieści procent. I myślę, że to jest no, te, temat na przyszłość, tak, żeby jak to zrobić, jak przekonać N F Z, żeby udostępnić właśnie te leki dla wszystkich, którzy tego potrzebują po najniższej cenie, po symbolicznej opłacie.
A to ja dopytam, o jakiej my grupie leków rozmawiamy. Ja tu nie pytam o jakieś nazwy handlowe, ale y, słuchając o tych możliwościach tych cząsteczek, o których pani mówi, mam wrażenie, że to jakiś święty graal dla farmakologów, y, jakaś cząsteczka czy cząsteczki, które właśnie tak wiele y, problemów zdrowotnych adresują.
Mhm. Mhm. Tak, to są flozyny, a flozyny to są inaczej inhibitory S G L T dwa, takiego receptora, który występuje właśnie w cewkach nerkowych i odpowiada za transport glukozy i sodu. Tak trochę powiedziałam, może bardziej skomplikowanie, o co chodzi.
Mhm.
Leki te potrafią wydalać, spowodować większe wydalanie cukru i sodu niż inne leki, które stosujemy i ten mechanizm działania powoduje bardzo korzystne zmiany dla nerek, dla serca i oczywiście obniżenie cukru we krwi. Te leki powstały około dziesięć piętnaście lat temu, zupełnie z, można powiedzieć, przyszły do nas z natury, bo przyszły z kory jabłoni.
O proszę, a ja, jak już pani powiedziała, o jakie leki chodzi, przypomniałam sobie, że Rok albo dwa lata temu naukowcy, którzy doprowadzili do odkrycia i wprowadzenia do praktyki klinicznej leków, o których pani mówi, zostali nagrodzeni taką bardzo prestiżową nagrodą, nagrodą Laskera, uważaną przez wielu naukowców za ważniejszą nawet niż Nagroda Nobla. Więc myślę, że to też pokazuje, jaki to był game changer, taki przełom, prawda, w medycynie wielu specjalizacji, bo to chyba flozyny i kardiolodzy lubią, i diabetolodzy, i nefrolodzy.
I nefrolodzy. Zgadza się. Mamy w tej chwili naprawdę potężne narzędzie w swoich rękach. No tylko kwestia właśnie wykorzystania tego narzędzia, czyli wykrywania wielochorobowości, wykrywania zespołu sercowo-nerkowo-metabolicznego i odpowiednio wczesnego zastosowania flozyn, bo one działają zawsze korzystnie, jeżeli chodzi o przebieg choroby, ale im wcześniej je włączymy, tym ta korzyść jest większa. Podam na przykładzie nerek. Jeżeli flozyny włączymy na etapie, kiedy nerki tylko trochę szwankują, G F R jest poniżej sześćdziesiąt, czyli jest to druga, początek trzeciej fazy przewlekłej choroby nerek, jesteśmy w stanie odroczyć widmo dializ nawet o dwadzieścia sześć lat. Dializy to jest schyłkowa niewydolność nerek, która wymaga leczenia sztuczną nerką.
Mhm.
Jeżeli włączymy te leki późno, kiedy jest na przykład G F R dwadzieścia pięć, czyli jest to już czwarta, piąta, czasami no w piątej fazie już nie powinniśmy stosować, ale w czwartej fazie przewlekłej choroby nerek możemy również odroczyć ten czas do niewydolności nerek nawet o dwa i pół roku. Więc zawsze jest korzyść. Kwestia tylko, żeby chcieć rozpoznawać i żeby tych leków po prostu używać.
Pani prezes, już tak trochę zbliżając się do końca, chciałam zapytać, czego jeszcze potrzebują pacjenci z wielochorobowością? Tu pani profesor wspomniała, że te kryteria refundacyjne i dostępność do nowoczesnych terapii powinna być jak najlepsza. Korzyści wybrzmiały. I mamy opiekę koordynowaną, która też wiele spraw, mówiąc kolokwialnie, załatwia.
Mhm.
No ale nigdy nie jest tak dobrze, żeby nie mogło być lepiej.
Tak, fundamenty mamy dobre tak naprawdę, no bo mamy ten system opieki koordynowanej, który we wszystkich naszych badaniach wychodzi, że jest oceniany bardzo dobrze przez pacjentów. Wszyscy są zadowoleni. Służy i pacjentom, i systemowi, i lekarzom daje lepsze możliwości, więc i lekarz też ma większą satysfakcję, jeśli może tego pacjenta swojego lepiej poprowadzić. Więc no to, to czego my byśmy teraz potrzebowali, to, to rozwoju tej formy opieki, zadbania o to, żeby wszyscy w Polsce mieli dostęp do tej formy opieki, bo niestety nie każda placówka podstawowej opieki zdrowotnej wdrożyła ten system opieki, więc teraz Warto różnymi sposobami działać, by, by ten system był dostępny dla, dla każdego pacjenta.
Mhm.
Jeśli chodzi o leki, też, też mamy fantastyczne leki, które właśnie, tak jak pani profesor wspominała, są w stanie odroczyć bardzo ciężkie powikłania zdrowotne, kosztowne dla systemu niezwykle, tak? Więc moglibyśmy bardziej spojrzeć na, na zastosowanie tych leków wcześniejszym, na wcześniejszym etapie jako taką inwestycję na przyszłość, na wygenerowanie przyszłych oszczędności. Tak, no niestety mamy w Polsce ten problem, że patrzymy na tu i teraz, na, na system, mamy system nastawiony na medycynę naprawczą i, i na naprawianie szkód najbardziej, a potrzebowalibyśmy, żeby bardziej spojrzeć na te działania profilaktyczne, prewencyjne, czyli włączanie tych nowoczesnych metod też leczenia na jak najwcześniejszym etapie, żeby zapobiegać tym przykrym konsekwencjom.
Pani profesor się podpisuje pod tymi postulatami, czy coś jeszcze by do nich dodała?
Oczywiście obydwiema rękoma się podpisuję. No i dodałabym jeszcze, że dbajmy o to, żebyśmy też nie przybierali na wadze, bo niestety otyłość tak. bardzo tak jakby napędza wszystkie inne choroby w związku z tymi powikłaniami, które generuje. No i życzę, życzyłabym sobie i pacjentom, żeby mieli jak najszerszą dostępność właśnie do opieki koordynowanej, która w Polsce mniej więcej występuje około pięćdziesięciu procent praktyk lekarzy rodzinnych, więc jeszcze jest dużo do zrobienia.
No na półmetku jesteśmy, tak? Także jest całkiem nieźle, ale jeszcze może być lepiej.
Jeszcze trochę.
<laughs> Bardzo dziękuję za spotkanie, za rozmowę dziś o wielochorobowości z Magdaleną Kołodziej, prezeską Fundacji My Pacjenci, profesor Karolina Kędzierska-Kapuza,
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
nefrolożka, diabetolożka, ale też orędowniczka zdrowego stylu życia i propagatorka rzetelnej wiedzy medycznej opartej na faktach. Bardzo paniom dziękuję za spotkanie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.